Anegdota się liczy. Dzięki anegdotom można się wiele bardzo nauczyć, dowiedzieć. I nie tylko z historii teatru, czy w sprawie, bo ja wiem, biograficznej, ale można się też i nauczyć aktorstwa. Wreszcie, żeby powiedzieć anegdotę, trzeba pewnej umiejętności. Ale to ogólnie o anegdocie. Ja bardzo lubię anegdotę, ale też bardzo cenił sobie anegdotę mój szanowny a nie żyjący mistrz, czyli pan Gustaw Cholubek. No i niechże będzie anegdota o panu Gustawie. Ona jest już być może częściowo, szanownym państwu, znana, ale może nie wszystkim. Na tej scenie, lat temu mało wiele, miała miejsce premiera króla Edypa Sofoklesowego. Gustaw Holubek reżyserował. Siedział mniej więcej tam, siadywał, gdzie siedzi Marcin przy instrumencie, przy niewielkim stoliczku, gdzie miał kawę, popielniczkę i swoje cieniutkie papieroski palił, no, może był troszeczkę cofnięty, a myśmy tu na pustej scenie czarnej próbowali króla Edypa. Zrobiliśmy generalną. Tym razem siedział w pierwszych rzędach. Zapadła cisza, bo zakończyliśmy. I Gustaw Cholubek powiedział: Słuchajcie, jest pięknie. Tylko nie grajcie, bo jak gracie jest jeszcze gorzej. A ta anegdota o barszczyku z uszkami. A to samo powiadał, że wracał z wakacji, być może wracał z gór, z. Małżonką, czyli z Magdą Zawadzką. Która jest tak, dzisiaj z nami tak, na Nie widzieliśmy, że chciała przyjść. I opowiadał mi, mówił: i Wiesz, Krzysiu, I zatrzymaliśmy się w jakiejś takiej karczmie, takim zajeździe. A to był czas, że znowu w telewizji przypomnieli pana Wyłodyjowskiego. I ledwie weszliśmy, kelner rzucił okiem na Magdę i od razu zaczął zmieniać obrusach. Dzień dobry, już zmieniam obrusik, już daję kartyczek, już jadło spisik też. A jakie zupy pytam? E, mamy e, bardzo dobry rosołek mamy. E, mamy bardzo dobrą ogórkową. De barszczyk z łóżkami. Zerknął na mnie. O przepraszam bardzo. Czy nie jest... brakło mu autoironii, no a, a przecież stąd się w ogóle bierze poczucie humoru, bo mam nadzieję, że słusznie, ale uważam, że człowiek, który nie ma poczucia humoru na własny temat, tak naprawdę ma tylko błyskotliwą złośliwość, ale nie ma poczucia humoru. Gustaw Holubek miał doskonały. Dzisiaj nie tworzymy już tak zwartych zespołów, nie jesteśmy tak zżyci. Dzisiaj nie przebywamy tyle w teatrze, żeby on był dla nas tak zwanym drugim domem. Dzisiaj mamy szereg innych zajęć. No, dzisiaj ranga teatru troszeczkę zblakła. Ten teatr, który pozwalał gdzieś w głowie dzielić na cywili i aktorów, jak gdyby. Prawda? To on jednoczył nas, tych wtajemniczonych, i pozwalał nam też robić sobie psikusy, których cywile nie dostrzegali. Tak zaplanowane one były, żeby, jak to się mówiło, zgotować kolegę, zgotować w sensie, żeby on wybuchnął śmiechem mimo roli, ale żeby widz nawet nie miał pojęcia, że dzieje się coś. Nietypowego, nieprzewidzianego w sztuce, w, w inscenizacji. Kto panu zrobił taki numer, który pamięta pan do dzisiaj? Kto pana tak ugotował najmocniej? Myślę, że nikomu się nie udało mnie ugotować. Nie. Starali się? Koledzy? Nie, ja nie miałem tu dobrego, jakby to powiedzieć. Wiem, że takaś tautologia wychodzi, ale dobrego szczęścia nie miałem. Na studiach tylko jakoś niecnie, w jakiś scenach czechowowskich. No, dalano mi do kieliszka spirytusu, a ja byłem przygotowany na wypicie wody. Muszę powiedzieć, że przez parę minut nie mogłem z siebie w ogóle wydobyć głosu. Kompletnie. Nie uznałem tego za dobry żart i byłem, prawdę mówiąc, wściekły. No więc może nie. Na anegdotę to szczególną nie zasługuje i na przytaczanie bohaterów. Potem, po latach to tak troszeczkę troszeczkę się to kondensuje, troszeczkę się używa trybu depeszowego, trochę się ułatwia na użytek skrótu. Pewnie było trochę inaczej. Nieco do zasady i treści. Ale bez wątpienia to postać Gustawa Holubka zaważyła na tym, że ja zostawiłem po 13,5 latach ćwiczeń, zmagań się, trosk rozmaitych tam. Zostawiłem instrument zwany wiolonczela i zdecydowałem się Spróbować, jak to się mówi, szczęścia na scenie. To bez wątpienia postać Gustawa Cholubka, bo my tu sobie anegdoty i tak dalej, ale to był olbrzymiej mądrości człowiek. I miał jedną piękną, uważam, cechę, a mianowicie te swoje głębokie przemyślenia, bo on doskonale wiedział, co mówi. On bardzo prostymi słowami wykładał. Tam nie było obcych, skomplikowanych, łacińskich. Używał bardzo czystego polskiego języka. Wszystko, jeżeli miał jakąś inklinację do jakiegoś słowa, tak jakbym sobie próbował przypomnieć, to chyba swego czasu lubił słowo eskalacja, na przykład. Ale żeby takie słowa na co dzień padały, nie, to był szczególny moment, że chciał użyć, że i tu jest eskalacja emocji. No, wtedy używał tego słowa, ale to on był po prostu i zwyczajnie niezwykle mądrym człowiekiem i, i pewne. Bardzo prosto powiedziane rzeczy, które otwierały furtki na nowy horyzont, to one tkwią, myślę, w jego uczniach, tkwią. I doskonale Piotr Franceski, skoro został przez pana przywołany, na pewno ma w pamięci, ja też mam w pamięci taką sytuację: nie myśl, którą nogą wstajesz, nie myśl. Bo jak będziesz myślał, to wstaniesz złą, będziesz miał wrażenie, że jesteś niezgrabny, albo się potkniesz o własne nogi. Idź głową. Ona idzie, nogi pójdą za myślą. Jak masz coś do załatwienia, w stosunku powiedzmy do niego, to już o co ci chodzi? O co ci w ogóle. I nie zastanawiasz się, gdzie te nogi, tylko idziesz głową, jak gdyby. Zdawać by się mogło, że co to za jakieś powiedzunko, trzy po trzy, para piętnaście. Gwarantuję Panu, że w bardzo wielu sytuacjach otwierało mi zakleszczone jakieś yy, drzwi. Mówię o pracy aktorskiej. Ja wielokrotnie cytuję taką anegdotkę. Grałem wówczas Sonatę Szostakowicza. Akompaniował mi mąż mojej pani profesor Róży Paderewskiej, Maciej Paderewski, nieżyjący już, a później, po moim jakby odejściu z edukacji muzycznej, pan Maciej prowadził właściwie Wydział Kameralistyki w Akademii Muzycznej. To był znakomity muzyk po prostu i on, na moje szczęście przecież, Akurat mnie akompaniował i powiedział, Krzysiu, masz trochę słabszy instrument, a masz tu fortissimo. Musisz trochę ściszyć przed tym fortissimo, czyli przed tym momentem wymagającym dużej, bardzo głośności. I przez kontrast, nie mając mocnego instrumentu, uzyskasz ten sam efekt. Takie prościutkie. Przygotować wybuch, prawda? Nie rosnąć w wybuchaniu, no bo to, tylko przygotować wybuch. A powiedzmy, tak jak to cenna krótka uwaga, tak takie krótkie są cenne uwagi, powiedzmy, pana Gustawa Cholubka, który mówił, nie krzyczcie. Chcesz go wyrzucić, być groźny? Nie krzycz na niego. Krzyk w ogóle nie jest niebezpieczny. Krzyk najczęściej jest oznaką bezradności. Szepk jest groźniejszy powiedz po prostu: wyjdź stąd. Wyjdź, bo cię zabiję. To znaczy, a jak to wykrzyczysz, to nie znaczy nic. I nie bójcie się, błagam, mówić wysoko. Mówcie tam. Nie mówcie tak, że tylko tu możecie mówić, bo to jest kompletnie nienośne, nieplastyczne bez ekspresji. O, bo bo. Nie bój się mówić wysoko. Nie bój się. To są kapitalne uwagi. Ale myślę, wracając do muzyki, że każdy aktor powinien właściwie być muzycznie rozwinięty. Nie mówię, że wykształcony, tylko powinien być umuzykalniony. Zdaję sobie sprawę, że bywają aktorzy, którzy są muzycznie zupełnie zamknięci głuchonie. Ale to jest olbrzymia rzadkość olbrzymia. I myślę, że ci, którzy mają dobre muzyczne ucho, mają dużo łatwiej albo mają szansę dalej zajść. Traf chciał, że razem byliśmy. Traf chciał. Razem byliśmy, mówię pan Tadeusz Konwicki i ja, na spektaklu Kaligula, kamieni w teatrze dramatycznym. Kaligulę no, grał Piotr Franczewski, cezonie Magda Zawacka, będąca na sali. Wszystko było na czarno. I wychodziliśmy razem i pan Tadeusz spytał mnie, no i jak to się panu podobało? A ja powiedziałem, no panie Tadeusz, no takie wszystko na czarno, przydałoby się może trochę koloru, no strasznie takie jednolite. Ach wy młodzi, nie doceniacie siły prostoty. Koniec. Ja tylko tyle chcę powiedzieć ja na całe życie to zapamiętałem tak prostota jest niezwykle silna ale miałem również zajęcia piosenki króciutko ale przyszedł pan Aleksander Bardini śpiewałem jakąś piosenkę nazwała cała banda z fajna granda i śpiewałem ją dokładając takie kresowe zaśpiewy i el przedniojęzykowo-zębowe. Wysłuchał i powiedział co pan tu jeszcze robi? Ja byłem ogłupiały, ale on po chwili mi wytłumaczył, że ja już mógłbym być w teatrze. To był olbrzymi komplement, który spotkał mnie ze strony pana Bardiniego. Wydaje mi się, że obowiązkiem naszym i to obojętnie czy, czy to jest Marcin Mazurek przy fortepianie, no w tym wypadku przy instrumencie klawiszowym, czy Krzysztof Gosztyła, który znalazłby się tutaj w jakiejś roli, a nawet i dziś w roli jakiegoś gościa. To obowiązkiem naszym jest śmieszyć i wzruszać. Najlepiej i jedno, i drugie. I to próbuję zrobić. Dla Państwa i z Państwem, przepraszam, że tak mówię. No bo znaczy, te... próbuję się wywiązać z tego podstawowego obowiązku. To, to jest nasz obowiązek. Bo to są Jeżeli... te trzy elementy, jak to... było w pełnej piosence. No niechże tak będzie, tak, że trzy. No ale... Mhm. Ale jest w ogóle jakiś podział na trzy, wie pan? Ja to odczuwam bardzo silnie. I myślę, że ci, którzy obojętnie czy piszą coś, czy choćby mówią, niekoniecznie artyści, nawet jeżeli starają się napisać sobie przemowę na okoliczność sympozjum, to czuwają, że jest trójdzielność. Ta prosta trójdzielność jest początek, środek i koniec. I no oczywiście w, w wydaniu nieco anegdotycznym to wygląda tak, że wiele, wiele lat temu, gdy czytałem bajki mojej córce, znarowiłem się, bo już przeczytałem jej ze trzy albo cztery, a umowa była, że jedna. I powiedziałem, nie, to teraz ty mi opowiedz bajkę. I ona, mając nie, trzy i pół, czy może cztery latka, powiedziała mi dobrze. Dawno, dawno temu była sobie bajka i koniec. <grywanie> <grywanie> Ale coś w tym naprawdę jest. Coś w tym jest. I my nawet. Te małe formy, biorąc wczoraj, przez tam ile się spotkaliśmy, godzinę z okładem, próbując to zrozumieć, to też czuliśmy pewnie taką trójdzielność podstawową, że trzeba jakiegoś wstępu i rozpoczęcia, potem jest to ten istotny środek, no i nieodzowne zakończenie. Bez tego, To jest osoba, osoba dyrektora, który tu jest spoiwem podstawowym. Trzeba o tym jednak pamiętać, że, że Gustaw Cholubek na nieodległym od tej sceny zielonym stoliku setki razy rzucał z nami kośćmi i bardzo lubił to robić. Był z nami tu jak kolega. I znakomicie potrafił odsunąć to, że jest dyrektorem. I nikt o tym nie pamiętał. A i z łatwością potrafił to przywołać. Jeden z kolegów mówił, o, dyrektorku, jeszcze jak takie ze dwa rzuty, to dyrektor w topie. Panie kolego, niechże pan nie zapomina, że pan jest u mnie zatrudniony. Szybciusieńko. I bez krzyku, tak jak pan powiedział, A. spokojnie. Mhm. Znakomicie to potrafił. No po prostu był człowiekiem wielkiego formatu. Jeśli idzie o kości, to. To tam najbliżej byłem z. Mańkiem Kociniakiem. Ale jeśli idzie o tych, których brakuje. To chociaż Janek Kociniak w ogóle nie grywał w kości, to bardzo go brakuje. Chociaż Marian Glinka bardzo rzadko tam przysiadał. To bardzo go brakuje. Chociaż Jurek Kamas tylko sekundował nam, to szalenie go brakuje. W ogóle, jak sobie przypomnieć, całkiem niedawne jeszcze grono przy stoliku z zielonym suknem zgromadzone, no to łezka się wokół kręci. Ja nie wiem, czy Henryk Łapiński grywał w kości. Nie, Henio nie grywał, ale był, był plastrem na każdą ranę. Był tak olbrzymiej dobroci, tak, tak bezinteresownej, niezwykłej dobroci. Z nim mam związaną taką anegdotę, którą nawet pozwoliłem sobie przytoczyć. W mowie pogrzebowej, którą napisałem na jego pogrzeb, Henio stał przed wejściem do teatru, bardzo ładnie ubrany i można było wnosić po brzegu kołnierzyka czy rantach jesionki, że to są rzeczy nie nowe, ale były idealnie wyprane i wyprasowane. Podkrawacony, pachnący. I ja podszedłem i powiedziałem, Heniu, ale ty świetnie wyglądasz. A on się do mnie nachylił i z uśmiechem powiedział, bo ja nie na twarz choruję. To w ogóle niewiarygodne, ten ostatni jubileusz Henryka. Ja nie wiem, czy ja skłamię, ale to zdaje się było 62. Tego. 62. Lata, które ten człowiek spędził nie w teatrze, tylko w tym teatrze. To było coś niewiarygodnego. No, ktoś może obchodzić pięćdziesięciolecie działalności artystycznej. No był tam, tuś, mam, owam, jak to się mówi, ale w tym miejscu. I to pokazuje, kim był Henryk. Dla niego powiśle i Ateneum to była właściwie cała historia życia. Znaczy, moim ideałem, taką ideą Fix, jest przeciwieństwo pantomimy głuchych. Pantomima głuchych to jest ruchoma niemowa. Moim ideałem jest drugi biegun. Nieruchoma mowa, to znaczy wyobrażam to sobie, że ja staję samotnie na tej scenie, jest reflektor. Zaczynam opowiadać Państwu jakąś historię. I po nieodległym czasie państwo. Użyję tu słów mojego szanownego mistrza Gustawa Cholubka. Państwo zaczynają grać w swoich głowach za mnie. A przecież to jest tylko umowa między nami, że to ja będę pokazywał, a nie państwo że ja będę stał, a państwo będą siedzieć. To jest tylko umowa, że wy w ciemności, ja w świetle. Po paru minutach tę umowę się akceptuje. I moją ideą fix jest to, że umowę, o której przed chwilą wspomniałem, że ja nie będę biegał, że nie będzie rekwizytów, że nie będę nawet gestykulował, państwo akceptują i po półtorej godziny macie ochotę bić mi brawo. isto é a ideia fixa